Falling sun is going down, going down. Living continually, defenseless bodies, faces, searching for lonely being, sheltered quiet places, crying every day, running far away, memories disappearing, second guess your meanings over.
Pierwszy systematyczny przegląd amatorskich zespołów muzycznych już za nami. Spazm to nowa inicjatywa OKSiR w Świeciu, która ma wspierać początkujące zespoły. Na scenie pojawiło się pięć grup ze Świecia i okolic, które nie tylko miały okazję pokazać się szerszej publiczności, ale również walczyć o nagrodę pieniężną.
Pomysł się zrodził już od dawna, bo myśmy go tylko odświeżyli, dlatego że parę lat temu był taki przegląd jak Rockrama. Robiliśmy to dokładnie w takiej samej formule jak teraz, ale doszliśmy do wniosku z Przemkiem, bo Przemek prowadzi w Ośrodku Kultury warsztaty gitarowe, jest coraz większe zainteresowanie tym tematem. My wiemy, że jest coraz więcej zespołów grających u nas w sali prób. No i nie ma przeglądu, bo ta formuła tego konkursu, tego można też powiedzieć konkursu, bo, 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 bo jest nagroda główna, polega na tym, że nie ma żadnych e, przesłuchań. Jedynym e, jurorem jest publiczność i to ona weryfikuje, który zespół jest najlepszy. Wymyśliliśmy sobie, że takich konkursów właściwie już nie ma w Polsce, bo wszędzie, wszędzie już są właściwie wy, wysyłane dema, czyli ktoś musi się spinać, nagrywać demo. U nas nie. U nas będzie, tak sobie wymyśliliśmy, że, że będzie ta formuła otwarta. Jeżeli jakiś zespół czuje się na siłach, to wychodzi na scenę i gra. Jedynym weryfikatorem ich e, umiejętności jest publiczność.
Umiejętności.
Stąd, stąd taka nasza, bo i Przemek, i, i, i te wszystkie zespoły, które grają u nas w Ośrodku Kultury, właśnie taka myśl nas tutaj naszła i, i, i stąd ten konkurs.
Naszła.
Sny moje zgasły, nie pamiętam ich. Znam kilka punktów, które czułem według nich. Mam proszę, mam szyi, kajdany mam u nóg, będąc złamany w pół. Jadę tramwajem, nie słysząc swoich słów.
Podczas trzydziestominutowych występów każdy ze składów mógł pokazać próbkę swoich, co się szybko okazało, niemałych umiejętności. Wszystko to bacznie oceniali widzowie, do których zresztą należała decyzja o nagrodzie przeglądu.
Grają różną stylistykę, od takiego rocka prostego po jakiś tam ostrzejszy nawet metal. No taka, taka rozpiętość jest. Z tego co wiemy, czy tutaj po akcji na Facebooku, no to sporo osób się zapisało, więc miejmy nadzieję, że, że tutaj ruszymy z wielkim zainteresowaniem i tak po prostu zostanie. O tyle to jest fajne, że zespoły, które tutaj wystąpią, będą raz, że miały okazję zagrać na dobrej scenie, z dobrym nagłośnieniem, ze światłem. Dwa, że no tutaj pewnie sporo ludzi będzie, to, także i osoby, które nie słyszały, też będą mogły tutaj jakąś opinię zawrzeć przez ten werdykt tutaj, także to też jest fajne.
Tym bardziej, że właśnie formuła tego przeglądu jest taka, a nie inna. Jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju muzykę, propozycje. No i ja myślę, że to przyciągnie ludzi, ponieważ nie, nie szufladkujemy niczego. Formuła jest otwarta, jeżeli ktoś tylko, obojętnie jaką muzykę gra, jeśli ktoś tylko uzna, że już na scenę jest gotów, to my jesteśmy otwarci.
Tu zapraszamy.
Najważniejsze chyba jest to, że zespoły są młode i głównie z naszego miasta.
Tak, zgadza się. Akurat tutaj e, trzy zespoły z naszego miasta wystąpią. Co jest fajne, dwa zespoły działają tutaj przy naszym ośrodku kultury. Jeden, e, co prawda nie ma tu prób, ale też jest związany tutaj, e, chociażby członkowie jest tutaj e, z Oksirem. No tak, w pierwszej edycji chcieliśmy dać tutaj też taką większą szansę tutaj świeckim zespołom, jako motywację dla innych ludzi, żeby tutaj mogli sobie za- założyć zespół, zaprezentować się, bo to taka szansa jest i my ją tutaj dajemy, ale też chcemy się teraz otwierać na, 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 na inne miasta. Będzie zespół z Chełmży, będzie też Chełmno tutaj pobliskie, także no myślę, myślę, że będzie bardzo ciekawie, tak jak mówiłem, że ta stylistyka będzie tutaj różna, więc tu każdy raczej będzie mógł tutaj coś dla siebie znaleźć. No.
Dzięki takim przeglądom młode zespoły mają szansę zaistnienia się i pokazania szerszej publiczności.
Niekoniecznie młode, bo akurat wśród dzisiejszych zespołów będzie zespół, który nie grał już parę lat, a wrócił do grania.
Powrócił. Tak jest.
Comebacki, wiadomo, są zawsze na czasie. <laughs> No i zobaczymy. Akurat, akurat ten zespół ja też bardzo chętnie posłucham. Zobaczymy, zobaczymy co, co w trawie piszczy.
Dokładnie.
A notabene zespół ten słuchaliśmy wcześniej, wiemy, wiemy jak brzmiał.
Wiem jak gra.
Tak, wiemy jak gra. Zobaczymy, co, co będzie teraz.
Czyli to jest tak, taka szansa na ten powrót też. To jest fajne.
Dokładnie. I tak jak, tak jak mówiliśmy, rzeczywiście jest to szansa dla młodych zespołów, bo tylko niestety młode zespoły są nękane, w cudzysłowie oczywiście, tymi materiałami demo i i takim sitem weryfikacji przez następne, do następnych konkursów.
Mhm.
My tego nie robimy, więc zobaczymy. No, z tego co wiem, to i tak już na następną edycję już zespoły chcą się zgłaszać.
Już są, już, już jest zainteresowanie.
Gdzie jeszcze ten przegląd dzisiejszy się nie, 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 nie rozpoczął.
A przez tą akcję, że po prostu wydarzenie zostało tutaj utworzone na Facebooku, czyli na tym największym naszym portalu społecznościowym, więc już zespoły do nas zgłaszają chęć zagrania i to czy Bydgoszcz, czy Grudziądz, tutaj całe, całe okolice, więc tym bardziej cieszy.
Sami muzycy podkreślają, że przegląd jest świetną inicjatywą, która nie tylko motywuje do dalszej pracy, ale również ułatwia pierwsze kroki na ścieżce do kariery.
Znaczy, tu jest nam bardzo miło, bo pochodzimy ze Świecia, no i chcemy się jak najlepiej zaprezentować. Dzięki temu możemy się pokazać szerszej publiczności i pokazać tutaj mieszkańcom Świecia, co w ogóle, co robimy na co dzień.